Blisko stówy jesteśmy. To jest rekord. Niemalże. Dziękuję bardzo. E, potężne bitewki Adonisa z Klaudelizą. Podobno to jest mocne. Zobaczymy. E, jeśli ktoś... E, kurwa, no nie wiem, no. E, jeśli ktoś ma ochotę zacząć wspierać kanał, zapraszam bardzo serdecznie. Zapraszam bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy. Najniższy próg piąteczka i macie dostęp do live'ów dla wspierających, macie dostęp do filmów dla wspierających, tak jak na przykład do filmu, do filmu, moi drodzy, tego o. Kurwa, nie. Tego o, tutaj. I co tydzień będą pojawiały się filmy dla wspierających, więc jeśli ktoś ma ochotę, zapraszam serdecznie. Czy może dziś będzie rekord? Nie wiem, ale jeszcze postreamujemy troszeczkę. Oglądaj tamto do końca. No kurwa, ale oni się kłócą teraz o, o jakieś pierdolone bitewki, no i nic tam się nie dzieje ciekawego. Oglądaj do końca, tam jeszcze pół godziny zostało. To ile jeszcze będę pierdolić w tych giftach?
Dzięki.
Moniczka, dziękuję bardzo.
Twój gift?
Co kurwa?
Masz czy nie?
Lift?
Personalizowany, serduszko. Nie, gift, no. No Klaudii mu...
Ale czemu mo... No czemu? No bo może nie wiem, no może co mnie to obchodzi, czemu Klaudia zmienia koszulki? No zmienia, żeby się świeżo czuć.
Lila.
trzydzieści sekund.
No brakuje mi uda. I on cię...
Dzięki, Chris.
No, na pewno bym chciała jej wpoić to, żeby się nie poddawała.
To jest, to jest właśnie dlatego się kurwa ciężko ogląda. czterdzieści cztery minuty, dziękuję bardzo. Dlatego ciężko ogląda się te live'y, jak oni mają bitewki. Bo połowa tego live'a to jest pierdolenie o giftach, o potrójnych rękawicach i później jeden jest wkurwiony, jedna, jedna osoba jest wkurwiona na drugą, druga wkurwiona jest na pierwszą, że tamta druga wygrała. Jezu. Dominika, dziękuję bardzo. Anonimowy, anonim internetowy. Tu masz coś takiego, jak wejdziesz na, jak jesteś na moim live'ie, to przy niku masz wesprzyj i wybierasz próg i tyle. I tak to się robi. Dziękuję bardzo za zainteresowanie.
Ale ja cię okłamywałem jakoś?
Codziennie tylko, codziennie tylko szorujecie i obrażacie ludzi.
O!
Dla bitwy, dla bitwy, dla monet, dla diamentów, dla money, money, no.
Ale co szorujecie?
Klaudia, ale w takim, w takim samym celu to robisz. Ty jesteś na tych live'ach, na tych bitewkach, bo na nich się najwięcej zarabia. Łączysz się z tymi ludźmi, którzy jadą po tobie jak po burej suce, bo na tym zarabiasz. W momencie, kiedy nie było tych bitewek, w momencie, kiedy powiedziałaś, nie łączę się kurwa z nimi, bo, bo, oni, bo oni mnie obrażają, to wtedy, wtedy, najwięcej, wtedy najwięcej płakałaś i wkurwiałaś się na ludzi, że nie zarabiasz.
No a ty dlaczego robisz w ogóle internet?
Robię i z pasji i też dla zarobku, nie ukrywam, ale nie muszę codziennie przychodzić i obrażać kogoś ze względu na wagę. I porównywać do jakiegoś knura z chlewu.
Nikt jest strasznie... Ej, dzisiaj nic nie
Róża, bo tak mi ludzie podsunęli pomysł. Ja wiedziałem, żeby swój instynkt, swojego nosa wykorzystać.
powiedziałem o twojej wadze jeszcze.
No dzisiaj nie powiedziałem, dzisiaj nie, ale mówię. Ogólnie. To co jest na co dzień było. Także wiesz.
Zatem jak porównywać?
Normalnie, no gadać do człowieka jak do człowieka z szacunkiem, a nie jakieś głupie gadki codziennie odnośnie wagi. A ty nie masz się do czego dowalić tylko do mojej wagi codziennie? Do tego, że jestem szeroka, obszerna, co nie mam lustra, myślisz w domu?
Ile brakuje do rekordów wspieraków? Na jednym live'ie? Nie wiem. Szczerze ci powiem, że nie wiem. Eee, ale wydaje mi... Ile było rekord wspieraków na jednym streamie? sto trzydzieści? sto trzydzieści to był chyba rekord wspierających na jednej transmisji. Tak mi się wydaje. B Z K, dziękuję za podarowanie pakietu wspierania. Bardzo, bardzo mi miło.
Nie wiem, a masz?
Na jednej transmisji sto, sto trzydzieści chyba, nie? Coś mi się wydaje, że sto trzydzieści, sto trzydzieści jeden to był rekord na jednej transmisji.
Mam i to więcej niż jedno.
No spodziewam się, że więcej niż jedno, jedno by nie złapało całości.
A więcej niż jedno zwierzę to?
No właśnie, nie zmieściłabym się, widzisz, no dlatego kupiłam sobie drugie obok.
sto dwadzieścia albo sto trzydzieści, jakoś tak. Albo sto trzydzieści cztery. Mi też się sto trzydzieści cztery coś kojarzy.
No ale patrz, sama zaczęłaś ten temat teraz.
No bo zawsze, zawsze, zawsze tylko musisz negować to, co ja powiem, zawsze jakieś swoje mądrości szydzisz tylko i, i jeszcze mi dogadujesz tej rzeczy, które na nie powiedziałam.
Róża, chyba tak zrobimy.
No ale to czekaj, to jak się z tobą nie zgadzam, to mam na siłę ci przyznawać rację tylko dlatego, żeby, nie wiem, bo... Po, dlatego.
Ja się pytałam cię, ja się pytałam ciebie ogólnie o coś, to zagadujesz czym innym, bo zamiast po prostu powiedzieć mi, yy, odpowiedzieć na pytanie, co sądzisz, to zawsze musisz go dowalić odnośnie wyglądu, nie?
Mam nadzieję, że pobijemy rekord. Yy... Potężne bitewki Adonisa z Klaudelizy, ten odcinek ma około kontentu. No dobra, kończymy. Ja se zrobię shota dotąd, bo już tutaj nie. Zmieniamy. Nie można oglądać shotów godzinnych.